Witam! Zapraszam na wywiad Mega WSKM z SuzanąGinger. Serdecznie zapraszam. Witam. Dzisiaj przeprowadzam wywiad z wielką gwiazdą SuzanąGinger. Uhu! Witam, witam. No dobrze, żeby nie przedłużać, zacznę już pytania. Tylko najpierw puszczę moją ulubioną piosenkę rocka. Dobrze? Już puszczam. Dobrze, zaczynamy w takim razie pytania. Czyje bardzo lubisz filmiki Littlest Pet Shop? Jak wszyscy wielbię LPS Popular, jest świetny. Ma doskonałe efekty dźwiękowe i filmowe, a oprawa muzyczna jest świetna. Poza tym lubię oglądać dokonania polskich. Poza tym lubię dokonania polskich wielbicielek LPS, a zwłaszcza Sophi, UD London LPS, Galaxy Ender, u Cukierka LPS. Poza tym sprawdzam filmy wszystkich na mojej liście ulubionych. To świetnie. Dobrze, drugie pytanie w takim razie. Jaki jest twój ulubiony pet shop? To mój brązowy szynszyl jest moim 20. LPS-em. To było moje marzenie i się spełniło. Jest królem miasta i nazywa się Pysio. Twój ulubiony zespół, piosenkarz lub piosenkarka? Mam kilka ulubionych zespołów, ale najbardziej lubię, a w zasadzie kocham zespół Greg Dye. Kocham w ogóle muzykę rockową. O, jak widać tak samo jak ja. Całkowita racja. Lubię też... Naturalnie lubię Heath Spinning. Oczywiście też Right Stripes. I pomyślę, i raczej jeszcze Red Hot Chili Peppers. No i w sumie nie lubię, nie mam ulubionego piosenkarza, a z piosenkarek to raczej Avril Lavigne. To świetnie. A masz swój ulubiony kolor? Tak. Najbardziej lubię niebieski, ale nienawidzę różowego. O, a to się dobrze złożyło, bo ja też lubię niebieski i niezbyt lubię różowy. To możemy założyć antyklub Barbie. <laughs> Całkowita racja. Czy masz swoją BFF na YouTube? No mam. Demiranda LPS, Natasza LPS i Julek LPS.
A także lubię wszystkich, których mam w ulubionej liście kanałów, a także Ciebie. O, dziękuję Ci bardzo. Nie ma za co. No dobra, kolejne w takim razie pytanko. Co lubisz bardzo robić? Oczywiście w wolnym czasie. Tworzę wiersze i opowiadania. Myślę nad odcinkami moich filmików. Trochę śpiewam tam coś. Spotykam się z przyjaciółmi i bawię się LPS oraz no rysuję. O rety, moja ulubiona piosenka. Mhm. Specjalnie była po mojej za to ulubionej piosence rockowej. <laughs> No to fajnie. Na czym stanęłyśmy? Aha, to tak, ja już wiem. Czy marzysz o jakimś petku? Raczej tak. O unikatowym białym goldenku. Aha, no dobrze. Od kiedy masz konto na YouTube? Od 2011 roku. Wiadomo, na początku moje filmy nie były popularne, ale potem się stały troszeczkę popularniejsze. Aha, no dobrze. W takim razie kolejne pytanie. Jaki był twój pierwszy pet shop, o ile pamiętasz? Oczywiście, że pamiętam. To mój króliczek miał numerek albo 95, albo 96. Aha, no dobrze. W takim razie następne pytanko. Powiedz mi proszę, czym nagrywasz swoje filmiki? To aparat, który wygrałam, Nikon Coolpix L23. I serdecznie polecam, nigdy mnie nie zawiódł. Wspaniały aparat. To doskonale. Powiedz mi ostatnie pytanko. Jakie? Czy planujesz teraz, jakie teraz planujesz filmiki? No, będę kontynuować wiadomo, będę kontynuować te, które nagrywam teraz. Oraz a także drugi sezon The Cheerleaders T. Rety, to super! To znaczy, to doskonale. Jeszcze nie skończyłam i do tego planuję zrobić filmik LPS Creeps, a do tego planuję zrobić program ze studia LPS, w którym będą wywiady z różnymi ważnymi zwierzakami w mieście. To doskonale, wspaniały wywiad. Ja też się cieszę. Dobrze, to życzę Ci powodzenia. Dzięki. To pa, pa. To był wywiad ze Suzanną Ginger. Do zobaczenia i mam nadzieję, że prawdziwej Suzannie Ginger się podoba.